dwudziestego dziewiątego sierpnia na blogu S C S Software pojawia się informacja na temat stacji benzynowych i parkingów, które zobaczymy w dodatku Iberia. A więcej informacji w tym odcinku. Zapraszam. Siema, z tej strony Seba, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z informacjami od S C S Software, a w dzisiejszym odcinku mamy kolejne informacje na temat dodatku mapowego Iberia i tym razem temat dotyczy stacji benzynowych i parkingów, które oczywiście pojawią się na terenach tego dodatku w Euro Truck Simulator dwa. I tak, w związku z tym, że S C S Software coś chyba popsuło w swoim kalendarzu i postanowiło opublikować ten post w sobotę przed godziną osiemnastą, a ja trochę jestem spóźniony z tymi informacjami, będę musiał się tutaj trochę pośpieszyć, więc przejdziemy szybko po oczywiście najważniejszych rzeczach, czyli po zdjęciach. I jeszcze na początku przedstawię dosyć ważną kwestię, o której S C S Software napisało w tym poście, a więc no, zacznijmy od niej i chodzi o to, że S C S Software wspomniało, że osoby, które pracują nad tego typu miejscami, dostały nowe narzędzia, które pozwalają im na lepszą pracę nad tego typu miejscami, dzięki czemu mogą te miejsca odwzorować no, znacznie lepiej, mogą zrobić te miejsca w bardzo podobny sposób, jak wyglądają te miejsca w rzeczywistości. Każde tego typu miejsce ma być unikatowe. Coś podobnego jest w tych nowszych dodatkach w American Truck Simulator, gdzie też każdy parking i każda stacja benzynowa jest charakterystyczna na swój sposób, każda jest różna, wszystkie się różnią i tutaj ma być podobnie. Wydaje mi się, że przy Road to the Black Sea coś podobnego już było lub były początki, kto wie, może nawet przy wcześniejszych dodatkach też, chociaż tam bywały te same stacje benzynowe w wielu miejscach, ale w tym dodatku każde miejsce ma być już różne dzięki tym nowym narzędziom, także warto to zaznaczyć, bo praktycznie przy każdych tych różnych miejscach, które zobaczymy na tych dwunastu zdjęciach łącznie, każde miejsce różni się i każde wygląda inaczej, także to warto mieć na uwadze. No i zacznijmy na początku od tego pierwszego zdjęcia, na którym widzimy taką dosyć dużą stację benzynową, oczywiście z jakimś parkingiem tam w drugiej części, na którym widać jest jakiś tam motel, jakiś budynek, który najwidoczniej został odwzorowany jak realny obiekt z rzeczywistości. No i oczywiście to miejsce bardzo fajnie oczywiście wygląda. Przy okazji warto zaznaczyć, że mamy tutaj stację benzynową marki Mirosol, która jest też na tym drugim zdjęciu. Jeśli chodzi o tą firmę, to jest to fikcyjna firma nawiązująca do firmy, e, Repsol, czyli tej realnej marki firmy stacji benzynowych hiszpańskiej oczywiście, i to warto zaznaczyć, ponieważ pojawi się też druga marka, druga firma, którą zobaczymy na późniejszych zdjęciach, do których za chwilę przejdziemy, a na drugim zdjęciu oprócz tego, że mamy tutaj dosyć fajny widok tak pod wieczór, przez co można zobaczyć, że jeszcze te stacje benzynowe mają takie podświetlenie przy okazji jeszcze, co będzie też bardzo fajnie widoczne na przedostatnim zdjęciu, to jeszcze widzimy tutaj bardzo fajny wiadukt nad tą autostradą, więc jak widać tego typu specjalne obiekty, które występują też w rzeczywistości, zostały bardzo fajnie odwzorowane też w grze, no i to oczywiście bardzo się ceni. Przy okazji w tle jeszcze tam widać jakiś ładunek z ciężarówkami, ale prawdopodobnie jest to Nowe Volvo. E, dobra, przechodząc dalej, tutaj mamy jedną z pierwszych nowości, o której chciałem powiedzieć i chodzi mi o ten zestaw, a konkretniej o tą czerwoną naczepę niskopodwoziową. I chodzi mi tutaj dokładnie o to, że obecna naczepa niskopodwoziowa w grze jest koloru czarnego, no i wygląda, nie powiedziałbym, że źle, bo bywały gorsze modele, ale nie wygląda też jakoś wspaniale, a widać po tej czerwonej, że ta naczepa najwidoczniej zostanie przerobiona, będzie miała tego typu kolor, bo prawdopodobnie jest to ta standardowa naczepa, więc zmienią jej najwidoczniej kolor, zostanie przerobiona, dostanie nowe tekstury, będzie lepiej wyglądać, no i w ogóle czeka nas tutaj po prostu nowa naczepa niskopodwoziowa i przy okazji możemy zauważyć, że jest ona doczepiona do ciężarówki z malowaniem gracza, więc jest to oczywiście zestaw gracza, więc pojawia się tutaj pewna kwestia, czy to jest zwykły ładunek, czy możliwe, że ten gracz jeździ teraz z własną naczepą. Warto się nad tym zastanowić, bo tego typu naczepy nie są dostępne jako własne naczepy, więc możliwe, że jest jakaś tam szansa na to, że pojawi się możliwość kupienia jej jako własna naczepa, no ale ze względu na to, że jest tutaj ładunek, ciężko stwierdzić. Jeśli ta naczepa byłaby pusta i nie byłoby tu żadnego ładunku, no to wtedy można by było stwierdzić, że faktycznie ta naczepa będzie za jakiś niedługi czas dostępna jako własna naczepa, ale ze względu na to, że jest tutaj ładunek, no to ciężko stwierdzić, ale zawsze można się domyślać, zwłaszcza że jedna taka kwestia już była przy naczepie do przewozu samochodów i która za jakiś czas powinna pojawić się, pewnie wraz z dodatkiem Iberia ma pojawić się ta naczepa, o tym mówiłem w którejś z poprzednich informacji, która pojawiła się już jakiś ładny czas temu, więc jak coś, no to możecie poszukać tej informacji na moim kanale. I tak, na czwartym zdjęciu mamy to samo miejsce co z pierwszego zdjęcia, tylko widok na wyjazd, nic ciekawego. Piąte zdjęcie, kolejna stacja, nowe miejsce, widać, że inaczej to się prezentuje, ale nic ciekawego tutaj nie ma. Oprócz pewnego ładunku, ale słabo jest widoczny, no i w tle tam widać też te ciężarówki, ale mniejsza z nimi, bo wydaje mi się, że to jest Volvo, a do tego nowego ładunku przejdziemy przy końcu. Na szóstym zdjęciu mamy bardzo fajne miejsce, bardzo klimatyczne i fajna jest ta mała stacja benzynowa. Warto zaznaczyć, że tam w tle mamy widok na te myjnie, typowe myjnie samochodowe, chociaż nie wiem, czy te ciężarówki by się tam zmieściły. Możliwe, że tak, ale no ale cóż, to i tak będzie raczej obiekt tylko widokowy, chociaż pojawi się pewien obiekt, pewne miejsce, gdzie myślę, że warto byłoby to wykorzystać przynajmniej dla trafiku A I, ale to za chwilę. Przy okazji z tego zdjęcia można tutaj zobaczyć jeszcze pewien znak, ale oprócz tego, że na czerwonym tle pisze tam Elcano czy Elcano, no to więcej z niego nie można odczytać niestety. Przy okazji nie sprawdzałem przed odcinkiem, czy to jest nazwa jakiejś miejscowości, czy raczej chodzi tutaj o firmę, więc ciężko mi tutaj potwierdzić. Na siódmym zdjęciu Mamy tutaj właśnie widok na stację benzynową, ale tej drugiej marki, drugiej firmy, która pojawi się w tym dodatku mapowym. I tutaj mamy markę Gota, czyli drugą przy Mirosolu, ale o ile przy Mirosolu byłem pewien, że tamta fikcyjna marka nawiązuje do Repsolu, tak jeśli chodzi o Gota, no to nie mam pojęcia, do czego nawiązuje. Możliwe, że nawiązuje do jakiejś portugalskiej firmy, ale niestety takowej nie znam, szczerze mówiąc. Także jak ktoś zna się bardziej na tego typu tematach, no to może, nie wiem, to jakoś bardziej przyrównać czy coś. Na ósmym zdjęciu możemy zobaczyć kolejną stację benzynową tej właśnie marki Gota. No nic tutaj ciekawego nie ma, chociaż jest jedna pewna sprawa. Chodzi mi o tą ciężarówkę, czyli Mana T G X Euro sześć. No i tutaj mogą pojawiać się pytania, czy to jest ciężarówka z ruchu A I, czy nie. Bo jak wiemy, Man T G X Euro sześć nie jest jeszcze dodany do ruchu A I. Ostatnio została dodana ciężarówka Renault Range T, ale Mana T G X Euro sześć nie ma. Chociaż to jest ciekawe, bo Range T doszło później niż T G X Euro sześć. Ale pamiętajmy, że Official Nine trzy nie zostało jeszcze dodane, ale mniejsza z tym. Wiadomo, że czekamy jeszcze na dodanie oczywiście Euro sześć do A I, no i tutaj będzie pojawiać się kwestia, czy na tym zdjęciu jest pojazd ruchu A I, czy nie. Wydaje mi się, że no chyba nie, ze względu na to, że po przybliżeniu tego zdjęcia pięćset razy na przeglądarce, oprócz pikselozy możemy jako tako dostrzec tą postać w środku ciężarówki, a jak, no nie wiem, może część wie, może nie. Yy, Jeśli chodzi o ciężarówkę gracza, to w środku niej pojawia się ta specjalna postać naszego gracza. Ona charakteryzuje się tym, że jest tam chyba ubrana w jakąś koszulkę polo albo w koszulę taką granatową, coś w tym stylu, nie pamiętam do końca. Ale ona wygląda tak na swój sposób, a te postacie, które są w pojazdach ruchu A I, wyglądają inaczej. I no nie wiem, na filmie możliwe, że słabo to widać, ale jeśli sami sobie przybliżycie tak to zdjęcie, tą ciężarówkę, no to wydaje mi się, że dostrzeżecie tą postać. No przynajmniej ja tam widzę tą postać, więc raczej wątpię, że jest to samochód z ruchu A I. No ale możliwe, że jest to dosyć podobna postać. Dodatkowo warto zaznaczyć, że patrząc na to zdjęcie, wydaje się, że ta ciężarówka jedzie po tej typowej linii, po jakiej jeździ ruch A I. Przy ruchu A I na stacjach jest tak, że albo one zatrzymują się przy dystrybutorach, albo one po prostu przejeżdżają sobie tą drogą z boku do dalszego przejazdu. Także no, ciężko tutaj stwierdzić, czy to jest ruch A I, czy nie. No nie wiem, na pewno nie potwierdzi to, co wiezie, a z tego co widzę, to wiezie jakąś kupę, także ciężko potwierdzić, czy jest to ruch A I, czy nie, ale podyskutować można, czemu nie? Albo przynajmniej można podnieść ten temat, bo możliwe, że S C S Software zapomniało dodać tej ciężarówki, kto wie. Tutaj mamy kolejną stację benzynową, też marki Gota. Jak widać, bardzo fajny klimat. Na dziesiątym zdjęciu mamy kolejne miejsce stacji benzynowej Mirosol i to jest właśnie to miejsce, o którym wam mówiłem, a właściwie ten obiekt. I to wygląda na taką, nie wiem, myjkę czy coś w tym stylu, która mogłaby być wykorzystana przez, no, te pojazdy ruchu A I, bardziej przez samochody. I w sumie fajnie by to wyglądało, jak na przykład samochód wjeżdża, powiedzmy, od tej strony, bo chyba może.
Podjeżdża tutaj i tutaj włącza się na przykład jakaś scenka, gdzie taki samochód jest myty. Byłoby to fajne, no i po części by zapowiadało takie no, mycie ciężarówek na przykład. Co też jest możliwe, no ale po co myć ciężarówki, jeśli się nie brudzą? Nawiązuję tutaj do pewnego filmu, który znajdziecie na moim kanale. Na przedostatnim zdjęciu możemy właśnie zobaczyć to miejsce, które też było widoczne na szóstym zdjęciu, z tym, że oczywiście bliżej tej stacji benzynowej. Jak widać, na tego typu stacjach jest tutaj bardzo fajne podświetlenie, bardzo fajnie to oczywiście wygląda. I na ostatnim zdjęciu mamy tutaj widok na kolejną ze stacji benzynowych, ale co jest najważniejsze, to chodzi tutaj o ten ładunek. Tutaj mamy jakiś nowy ładunek, który będzie dostępny prawdopodobnie w tym dodatku. Jak widać, są to jakieś drzewa albo sadzonki tych drzew, chociaż dosyć duże by to były sadzonki. Nie mam pojęcia, co to są za drzewa, ja się na roślinach nie znam, ale może wam uda się od-, odgadnąć, co to są za drzewa, chociaż no przy tej grafice E T S-a no to wątpię raczej w to. Ale jak coś, to powodzenia. Jak coś, znajdziecie jeszcze krótkie filmy na Instagramie i Twitterze S C S Software, na których można zobaczyć właśnie te miejsca, które zostały ukazane na tych zdjęciach, ale oczywiście w ruchu. E, jak coś, to prawdopodobnie pokażę je lub kawałek przynajmniej jednego z nich w jutrzejszym podsumowaniu tygodnia. I cóż, jeśli chodzi o ten odcinek, to by było na tyle. A więc dzięki za oglądanie, zachęcam do oceniania tego filmu, skomentowania go, do udostępnienia. Zapraszam na moją stronę Twittera, Discorda i widzimy się w kolejnych filmach, więc trzymajcie się, no i cześć.